Kononowicz. Witam Cię, Darku, i zapraszam Państwa na wspaniały mecz.
No, nie podjąłbym się wskazać faworyta w dzisiejszym spotkaniu.
Też mi się tak wydaje, oby tylko chciało im się chcieć.
Zaczynamy ten spektakl. Dobre rozegranie. Salpingidis. Pablo Garcia. Ryzykowna, ale udana interwencja. W ostatniej chwili przejęli. Mirosław Schnauzer. Pablo Garcia. No i przejęli w ostatniej chwili. Ładna akcja. Ładne podanie. No, dobry odbiór po stracie piłki. Spójrzmy, jak wykorzystają ten aut blisko pola karnego. Dobrze dograł. Strzela! Pewnie wyłapuje piłkę bramkarz.
No i strata piłki. Przechwycili przeciwnicy. O, udało mu się ładnie podać. Ładny atak pozycyjny. Cierpliwie wyczekują na okazję do strzelenia bramki. No, brawo, świetne zagranie. Nie złapał tej piłki, będzie niebezpiecznie. No, myślę, że po tym wejściu dość brutalnym nie będzie mógł kontynuować gry.
Fatalne rzeczywiście było to zagranie. Chyba wykluczy go na długo.
Będzie zmiana. No, łatwo stracili szansę na zagrożenie bramki. Doskonale. No, szkoda tej akcji, pokazuje partnerowi. Za moment wznowienie rzutu rożnego. Znakomicie wypiąstkował teraz piłkę w pole. Po pierwszej części remis bezbramkowy. Koniec pierwszej połowy, wynik remisowy. Niespecjalnie widać faworyta.
Tak, tutaj trudno powiedzieć, kto wygra. Może o wszystkim zdecydować przypadek.
Pablo Garcia. Dobre podanie. Pablo Garcia. Oddał piłkę. Świetne podanie. Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Minimalnie nad poprzeczką.
Ładne zagranie. No, będzie gol? Obronił, ale piłka na boisku.
Napastnicy obu zespołów nie mają dzisiaj szans, aby pokonać bramkarzy.
Czy będzie dośrodkowywał? Wspaniałe zagranie, świetna technika, brawo. Pozostaje wykończyć tę akcję. Dobra okazja, niecelnie i wciąż remis. Trwa druga połowa spotkania. Remis, trener dokonuje zmiany taktycznej, wprowadzając nowego gracza. Strata piłki. Salpingidis. Podanie na skrzydło. Melezas. Czy to wykorzysta? Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? Strzela! Nie wykorzystał szansy i wciąż remisowo. Brawo za to podanie. Jest przy piłce i może dośrodkowywać. Och, ładnie to zrobił. Uderzenie, no i udało się odzyskać piłkę. Dobry przechwyt, uniemożliwienie ataku rywalowi. Salpingidis. Piękne podanie. Nie dał szans, odebrał piłkę rywalowi na skrzydle. Mamy out. Za chwilę wznowienie gry. Mamy zmianę. Trener próbuje czegoś nowego w nadziei, że obejmie prowadzenie. Bardzo dobre podanie. Znakomicie, w tempo. To może być... Ależ moment, to jest chwila, którą długo będą pamiętali. Tuż przed końcem meczu obejmują prowadzenie.
Cały czas go chwaliliśmy, ale teraz nie miał nic do powiedzenia.
Ale to jest bramka niespodzianka. Bronił naprawdę w tym meczu znakomicie. Piękny gol przed tym strzałem. Spojrzał tylko na moment, jak ustawiony jest bramkarz.
Zostało pięć minut, a wciąż jeden do zera. Salpingidis. No już blisko pole karne. Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika.
Ależ słabe krycie.
Znakomicie ze skrzydła. Nie złapał tej piłki, muszą uważać. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Oddaje piłkę koledze. No, nie mogą się przebić. Koniec meczu. Zwycięstwo jeden do zera.